Siema, tutaj Czereśnia. Jak wiecie, wczoraj startowała Antoria. Dzisiaj postaram wam się wrzucić filmik, jako że już był start. Nie nagrałem startu, bo mój start to było 2 godziny wbijania na serwer. Także staty mam takie. Ale ogólnie gram sobie teraz w Gildii Abyss. W sumie spoko się gra, myślę, że zostanę tutaj na stałe w tej gildii. No i zrobię wam giveaway, bo chciałem wam zrobić 6-3-3 giveaway, ale <laughs> ja, jako że jestem inteligentny, <laughs> to spaliłem szóstkę w lawie, jak wyrzucałem śmieci. Ogólnie. I muszę zrobić wam na itemy jakieś. I myślę, że zrobię wam konkurs na nie wiem, tak 10 pereł, 10 koksów, 50 refów i 5 stręczy rzucanych. Także jedyne, co musicie zrobić w komentarzu, to napisać, nie wiem, a tak na szybko przy montowaniu, oprócz komentarza trzeba też dodać suba i lajka i suba mieć na publicznym, bo jak nie będzie suba na kanale, to po prostu losuję dalej, także no, dawać suby. Macie napisać spalił szóstkę i z komentarzy zrobię film, w którym ewentualnie live'a, w którym będę losował. Także chyba że wylosuję dzisiaj na streamie, ale raczej nie będę odpalał dzisiaj streama. O, czat odpalili. No, także to by było na tyle. A, co do teksturpaka, jak chcecie teksturpaka, rzucę wam go na 10 lajków. Teksturpak jest autorski. Robiłem go od początku. Jedynie niektóre bloki są ściągnięte z neta, tak to wszystko tutaj było robione autorskie. Także 10 lajków też wam wrzucę teksturpaczka. No i to by było na tyle. Ja was żegnam. Z tej strony był Czereśnia. Siema.
Kieta, etykieta, jestem kurwa jak rakieta. Wiedzie seta, dożynki jedzie bagieta, ej. Dupa jak rozeta, mięśnie pudzian jak atleta. Ona chciałaby faceta, ja mówię sorry Żaneta. Kieta, etykieta, jestem kurwa jak rakieta. Wiedzie seta, dożynki jedzie bagieta, ej. Kupię Chevroleta, witam się ma katecheta. Ona chciałaby faceta, ja mówię sorry Żaneta. Kieta, etykieta, jestem kurwa jak rakieta. Wiedzie seta, dożynki jedzie bagieta, ej. Dupa jak rozeta, mięśnie pudzian jak atleta. Ona chciałaby faceta, ja mówię sorry Żaneta.
Seta, seta i pół litra, seta, feta jak rakieta, seta, seta, potem seta, seta, no i chuj. Seta, seta i pół litra, potem liter, no i gwint. Ja się nie bawię w sprinta, bo je pizza, a nie skoczek.